Początek października upływa w Puławach pod znakiem wielu wydarzeń skierowanych do osób starszych. Realizowane są kolejne inicjatywy w ramach senioriady, a w czwartek swój kolejny rok akademicki zainaugurował Puławski Uniwersytet Trzeciego Wieku. Uroczystość została otwarta wykładem Elżbiety Nawrockiej, Wisława Szymborska, znana i nieznana.
Dzisiaj świętuje Uniwersytet Trzeciego Wieku w Puławach. Jest to uroczyste rozpoczęcie roku akademickiego 2023-2024. I święto mamy niejako podwójne, dlatego że w tym roku nasza inauguracja wpisuje się w senioriadę, która jest zorganizowana przez miasto Puławy i przy współpracy z Puławską Radą Seniorów, z naszym uniwersytetem, Puławskim Domem Chemika, z Mediateką i tam jeszcze jest z Fundacją Inicjatyw Menedżerskich i nawet z Puławskim Oddziałem Związku Wędkarskiego. Senioriada jest zaplanowana prawie na ponad 2 tygodnie, bo od 1 do 17 października się kończy i prawie każdego dnia jest jakaś impreza, w której przygotowana przez któregoś z współorganizatorów senioriady. Dzisiaj jest święto naszego uniwersytetu. Świętujemy uroczyście rozpoczęcie nowego roku akademickiego i z tej okazji przyjęcie nowych studentów w nasze szeregi.
Z ofertą Puławskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku można zapoznać się m.in. za pośrednictwem strony internetowej utw.pulawy.pl.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.